Annuncio vobis gaudium magnum. Habemus Papam!
Poszukiwany przez Boga, człowiek szuka Boga. Katecheza świętego Jana Pawła drugiego, wygłoszona piątego lipca dwutysięcznego roku. W liście do Rzymian apostoł Paweł powtarza, nie kryjąc zdumienia, wyrocznie z księgi Izajasza, w której Bóg przez usta proroka mówi: Dałem się znaleźć tym, którzy mnie nie szukali. Objawiłem się tym, którzy o mnie nie pytali. W poprzednich katechezach mówiliśmy o chwale Trójcy Świętej, objawiającej się we wszechświecie i w dziejach. Teraz zaś pragniemy rozpocząć duchową podróż po tajemniczych drogach, którymi Bóg wychodzi naprzeciw człowiekowi, by dać mu udział w swoim życiu i chwale. Bóg miłuje bowiem stworzenie ukształtowane na jego obraz i jak gorliwy pasterz z przypowieści przed chwilą odczytanej, niestrudzenie szuka go nawet wtedy, gdy reaguje ono obojętnie czy wręcz niechętnie na Boże światło i jest podobne do owcy, która oddaliła się od stada i zagubiła w miejscach niedostępnych, pełnych niebezpieczeństw. Człowiek, którego śladami idzie Bóg, wyczuwa jego obecność, jest opromieniony światłością, która podąża za nim i słyszy głos wołający go z dala. Wyrusza więc sam na poszukiwanie Boga, który go szuka. Poszukiwany zaczyna szukać, umiłowany zaczyna miłować. Podejmujemy dziś próbę opisania tej fascynującej zależności między inicjatywą Boga a odpowiedzią człowieka, odnajdując w niej zasadniczy składnik doświadczenia religijnego. W rzeczywistości echo tego doświadczenia możemy czasem usłyszeć w głosach ludzi dalekich od chrześcijaństwa, co jest znakiem, że cała ludzkość pragnie poznać Boga i zaznać Jego łaskawości. Nawet nieprzyjaciel biblijnego Izraela, babiloński król Nabuchodonozor, który w latach pięćset osiemdziesiąt siedem pięćset osiemdziesiąt sześć przed Chrystusem zniszczył święte miasto Jerozolimę, zwracał się do swego bóstwa słowami: Bez Ciebie, Panie, co byłoby z królem, którego Ty miłujesz i którego wezwałeś po imieniu? Jakże mógłby być dobry w Twoich oczach?
Ty prowadzisz Jego imię, wiedziesz Go prostą drogą. Mocą swojej łaski, której obficie wszystkim udzielasz, sprawiasz, że Twój wzniosły majestat jest miłosierny i że cześć dla Twego bóstwa gości w mym sercu. Użycz mi tego, co jest dobre dla Ciebie, ponieważ Ty ukształtowałeś me życie. Również nasi bracia muzułmanie dają świadectwo podobnej wiary, często powtarzając w ciągu każdego dnia wezwanie otwierające Księgę Koranu i wysławiające właśnie tę drogę, którą Bóg, Pan stworzenia, łaskawy, miłosierny, prowadzi tych, którym udziela swej łaski. Zwłaszcza wielka tradycja biblijna wzywa wiernych, by często zwracali się do Boga, prosząc Go o światło i siłę niezbędną do czynienia dobra. Oto jak modli się psalmista w psalmie sto dziewiętnastym. Naucz mnie, Panie, drogi Twoich ustaw, bym strzegł ich aż do końca. Pouczaj mnie, bym prawa Twego przestrzegał, a zachowywał je całym sercem. Prowadź mnie ścieżką Twych przykazań, bo ja się nimi raduję. Odwróć me oczy, niech na marność nie patrzą. Przez swoje słowo udziel mi życia. Tak więc w powszechnym doświadczeniu religijnym, a szczególnie w doświadczeniu przekazanym przez Biblię, odnajdujemy świadomość prymatu Boga, który szuka człowieka, by wprowadzić go w krąg swego światła i swej tajemnicy. Na początku jest słowo, które przerywa milczenie nicości. Jest upodobanie Boga, który nigdy nie pozostawia stworzenia samemu sobie. Z pewnością ten absolutny początek nie oznacza, że ludzkie działanie nie jest konieczne, ani że człowiek nie musi udzielić odpowiedzi. Człowiek powinien pozwolić Bogu dotrzeć do siebie i otworzyć mu bramę swego życia, choć może też zamknąć się na te wezwania. W tym kontekście zdumiewające są słowa, które Apokalipsa przypisuje Chrystusowi. Oto stoję u drzwi i kołaczę. Jeśli kto posłyszy mój głos i drzwi otworzy, wejdę do niego i będę z nim wieczerzał, a on ze mną. Gdyby Chrystus nie wyruszył na drogi świata, pozostalibyśmy samotni, zamknięci w naszych ciasnych horyzontach. Trzeba jednak otworzyć mu drzwi, by zasiadł przy naszym stole, w komunii życia i miłości. Spotkanie między Bogiem a człowiekiem będzie przebiegało pod znakiem miłości. Z jednej strony trynitarna miłość Boża wychodzi nam naprzeciw, ogarnia nas. Nieustannie otwiera nam drogę prowadzącą do domu ojcowskiego. Tam czeka na nas Ojciec, by wziąć nas w swe ramiona, jak w ewangelicznej przypowieści o synu marnotrawnym, a raczej o miłosiernym Ojcu.
Z drugiej strony jesteśmy wezwani, by odpowiedzieć na miłość Bożą, miłość braterską. Umiłowani, zachęca nas święty Jan w swym pierwszym liście. Jeśli Bóg tak nas umiłował, to i my winniśmy się wzajemnie miłować. Bóg jest miłością. Kto trwa w miłości, trwa w Bogu, a Bóg trwa w nim. Ze spotkania miłości Bożej i ludzkiej rodzi się zbawienie, życie i radość wieczna.